Witam. Dziś pogoda brzydka, słońca nie ma. No i co? Nie korzystamy dzisiaj z elektryczności z paneli, z akumulatorów, ponieważ napięcie do 13,3 V doszło ładowania, a to jest za mało, żeby się dobrze akumulatory naładowały. Co? Przerwa dzisiaj, niech się ładują, niech dojdą do siebie. Trochę je pomieszamy. Troszkę je sobie ruszymy, żeby się dobrze wymieszał elektrolit. Niech pochodzą. Niech się naładują. Może jutro troszkę słońca będzie, albo się doładują mniejszym prądem przez dłuższy czas, że tak powiem. Co jakiś czas fajnie przemieszać te akumulatory. Zielone kropeczki się pojawiają, ale to nie znaczy, że one są dobrze naładowane, bo powinno być 14,4 przez dłuższy czas, a nawet chwilowo około 15 V. Więc uważam, że akumulatorów dzisiaj nie ma co doić, bo jest to bez sensu. One nie lubią, bo to są kwasiaki, nie lubią być w pozycji rozładowanej dłuższy czas, a w ogóle zresztą, więc nie robię tego. Do czego jeszcze doszedłem? Zdemontowałem to na razie, ponieważ przy tak słabym słońcu i tak, że tak powiem, kiepskiej pogodzie to jest na razie niepotrzebne. Będę troszeczkę się tutaj z tym bawił, będę to zmieniał. Może w ogóle już tego nie będę stosował, bo podszedłem do sprawy oczywiście poprzez bezpiecznik bezpośrednio do paneli. Jak jest ładne słońce przez chwilę, no to ładowanie tu na przewodzie 2,5 kwadrat mierzone bezpośrednio przy akumulatorze na tym złączu wynosiło 25 amperów. 25 amperów i napięcie podchodziło do 16,5 do 17 V. Troszkę dużo, ale myślę, że jak dołożę jeszcze jeden akumulator, no to nie trzeba będzie regulatora żadnego stosować, ponieważ panele mają takie oto parametry. Jest ich 6 równolegle, więc nawet gdyby maksymalnie dały 6 amperów, jakby tutaj się według tego kierować, no to 6 razy 6, 36 amperów przy 18 V. Raczej jest to niemożliwe przy tym położeniu, ponieważ słońce, że tak powiem, no kąt paneli jest jaki jest. No zimą wiadomo będzie ten kąt bardziej, że tak powiem, przychylny dla mnie.
I słońce będzie troszeczkę jakby niżej i ten kąt będzie bardziej przychylny i te prądy będą tak jakby troszeczkę żywe, ale pamiętajmy o tym, że one będą krótko. Będą krótko, ponieważ ja jestem ustawiony bardziej na zachód niż na południe. I od godziny dopiero tam 10, może 11, czasami 12 zaczyna się coś dziać zza ściany, pojawia się na panelach słońce. Więc tak naprawdę przy krótkim dniu, no to szału nie ma. Musi być to dosyć szybko i skutecznie zrobione, chociaż to nie jest zdrowe, ale lepiej tak niż w ogóle. A jak będziemy olewać temat i w ogóle nie będzie tego prądu, tego napięcia, no to akumulatory po prostu zwyczajnie padną i nic ciekawego z tego nie wyjdzie. Także na razie przetwornica odpoczywa, bo bez sensu jest, żeby ona pracowała, ponieważ ona zjada 20 Wh na godzinę, czyli 1,6 ampera przy 12 V licząc, no to tak wychodzi. No i co? Tyle na razie. Zaczyna się pogoda psuć i nie będzie na razie tak dobrze.